Właśnie minął dokładnie rok od mojego zakupu DJI Mini 3 Pro. Zatem postanowiłem w jednym miejscu zebrać swoje przemyślenia na temat tego małego drona oraz na bazie swoich doświadczeń postaram się Wam podpowiedzieć, czy warto go jeszcze kupić w 2023 roku. Lecimy! Przez ostatni rok ten dron pokonał ze mną na niebie prawie 200 km. Latałem nim w Polsce, głównie w większych miastach, ale też odwiedził ze mną m.in. Tajlandię, Maderę, Turcję oraz Malezję i Singapur. Stał się takim moim dronem codziennym, który jeździł ze mną w samochodzie, tak na wszelki wypadek, i udało mi się nim stworzyć parę fajnych zdjęć, które możecie zobaczyć na moim Instagramie. Miniacza kupiłem w sumie z trzech powodów. Po pierwsze, chciałem po prostu mieć drona, którego będę mógł wsadzić w plecak i trochę o nim zapomnieć. Po prostu jak go użyję, to spoko, jak nie, to też będzie ok. A można go zabrać naprawdę wszędzie, ponieważ jest mały i nie zajmuje wiele miejsca. Dla mnie duży plus. Po drugie, przekonał mnie nowy kontroler DJI RC z wbudowanym ekranem. Ponieważ do tej pory latałem z podpiętym telefonem, a rozwiązania typu Smart Controller czy DJI RC Pro były stosunkowo drogie, stwierdziłem, że warto, ponieważ w zestawie z miniaczem otrzymywaliśmy zgrabny kontroler, dzięki któremu w końcu nie musiałem podpinać telefonu. A po trzecie, ze względu na możliwość pionowego ustawienia kamery, czego nie oferują nawet najbardziej zaawansowane modele od DJI, takie jak Air 2S czy nawet Mavic 3 Pro. Powiem szczerze, że nigdy wcześniej nie miałem okazji korzystać z serii Mini, ponieważ była ona kierowana raczej dla początkujących użytkowników. Po prostu wolę zapłacić więcej i mieć pełne zaufanie do sprzętu, który wysyłam w niebo. A jakie miałem główne obawy przed kupnem i lataniem tym dronem? No właśnie, przede wszystkim zasięg. Naczytałem się jakichś durnych komentarzy w internecie na tych wszystkich dronowych grupach, że ten dron gubi zasięg po 200 metrach i nie będziesz w stanie im zrobić żadnych ujęć. Bardzo dobrze pamiętam swój pierwszy lot tym dronem na bulwarach w Warszawie, jak miałem pełną zbroję, by polecieć nim dalej, w obawie o utratę sygnału. I co? I nic z tych obaw się nigdy nie sprawdziło. A jeśli ty narzekasz na słaby zasięg w swoim miniaczu, to najprawdopodobniej po prostu wybrałeś złe miejsce do startu, albo chcesz latać na duże odległości, które zaprzeczają idei latania w los. Albo po prostu jesteś prawdziwym Januszem droningu i za wszelką cenę musisz udowodnić innym, że twój sprzęt za 5 kafli jest w stanie dolecieć do kolejnej wioski. A takich speców nie brakuje, a potem sfrustrowany wchodzisz na grupy dronowe i piszesz, że zasięg w miniaczu to jakaś lipa. A tak już na serio, to nie miałem żadnych problemów z zasięgiem z tym dronem, a latam w dużych miastach takich jak Wrocław czy Warszawa, przeważnie na 200-500 metrów, bo tyle mi wystarczy w większości przypadków, żeby złapać to, co chcę. Więc moje największe obawy okazały się nieuzasadnione. Po prostu pamiętaj, aby podczas latania zwrócić kontroler w stronę drona i aby nie było żadnych przeszkód pomiędzy kontrolerem i dronem. I wszystko będzie ok. Tak jak wspominam Wam w jednym z filmów na kanale, z racji oszczędności masy dron nie posiada wentylatora chłodzącego jego podzespoły, co na początku skutkowało tym, że na przykład nie można było dokończyć aktualizacji sprzętu, bo dron w trakcie aktualizacji się wyłączał. Na szczęście wraz z aktualizacją firmware'u DJI poprawiło ten, jak i inne problemy. Generalnie teraz mamy w pełni działający produkt bez żadnych wad wieku dziecięcego. Kolejną moją obawą z racji wielkości tego drona była jego słaba odporność na wiatr. Ale powiem szczerze, osobiście staram się latać tym dronem raczej w sytuacjach bezwietrznych lub przy umiarkowanym wietrze i totalnie nie miałbym sumienia wypuszczać go w jakiś huragan, ponieważ czułbym, że niekoniecznie potem mógłby chcieć do mnie wrócić. Tutaj jak zwykle sprawdzi się uniwersalna zasada: latać, obserwować. Kolejną kwestią jest kontroler DJI RC. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, zdecydowałem się na zakup miniacza również ze względu na to, że był właśnie sprzedawany z nowym kontrolerem. Wprawdzie z chwilą zakupu DJI RC działał tylko z miniaczem, potem z Maviciem 3, ale później dopiero dodano mu jeszcze obsługę R2S, co bardzo mnie ucieszyło, bo mogłem w końcu używać jednego kontrolera do wszystkich moich dronów, co jest dla mnie bardzo wygodne. A sam kontroler spełni moje oczekiwania, szybko się rozkładał i śmiało mogę powiedzieć, że dzięki niemu porobiłem dużo więcej zdjęć i filmów na wyjazdach, ponieważ włączenie zajmowało mi mniej czasu, czyli jak ja to określam, mój friction, czyli taki opór, czy niechęć przed przygotowaniem sprzętu do lotu po prostu nie występował. Ale więcej o tym kontrolerze mówiłem w filmie, który mogliście już oglądać na kanale. Podsumowując, gdybym miał znowu wybierać, to kolejny raz postawiłbym na zakup kontrolera w wersji z wyświetlaczem. Przede wszystkim za wygodę i szybkość przygotowania do lotu. Nowy kontroler jak najbardziej na duży plus. Tak jak się spodziewałem przy zakupie, dużym plusem też tego drona na pewno jest możliwość pionowego ustawienia kamery. Szczególnie, że większość zdjęć, które publikuję w internecie, mają właśnie trafić na Instagram i możliwość kadrowania od razu do pionu jest bardzo wygodnym rozwiązaniem i poza Maviciem 1 Pro, który jest już leciwym sprzętem, to póki co jest to jedyny dron, w którym mamy możliwość pionowego ustawienia kadru. Bardzo ułatwiało mi to zadanie, jest to mega wygodna sprawa, a jednocześnie oszczędziło mi to sporo miejsca na dysku, bo w końcu nie musiałem już robić uciążliwych pionowych panoram. Dużym i nieocenionym, wydaje mi się, plusem tego drona jest też to, że jest cichy. Uruchomienie miniacza w mieście nie przywołuje od razu do Ciebie spojrzeń ludzi i nie miałem większych problemów z tym, żeby latać nim pomiędzy ludźmi, ponieważ nie zwracał w ogóle na siebie uwagi. Na grupach dronowych użytkownicy miniacza czasem zgłaszali różne problemy z tym dronem. Ja powiem szczerze, że przez cały okres użytkowania tego sprzętu mój egzemplarz nie ma żadnych usterek i ciągle wygląda jak nowy wprost po wyjęciu z pudełka. Jedyne, czego mi brakowało, to lepszego oświetlenia drona w nocy, ale można to załatwić dodatkową lampką. Czego nauczyłem się dzięki Mini 3 Pro? Przede wszystkim, że najlepszy dron to taki, który masz przy sobie. Tak, wiem, to hasło jest sprane jak twoja ulubiona koszulka z liceum, no ale pomyśl sobie przez chwilę. Na pewno masz takich znajomych, którzy mają super sprzęt foto, ale jak przychodzi co do czego, to i tak robią zdjęcia telefonem, bo tak jest im szybciej i wygodniej.
Podobna sytuacja jest z miniaczem. Jest mały, cichy, lekki, szybko możesz go rozłożyć, uruchomić i puścić w niebo i to naprawdę mega uprzyjemnia sam proces tworzenia ujęć. A w świadomych rękach ten dron zrobi dużo lepszą robotę niż na przykład Mavic 3 Pro w rękach amatora. Podsumowując, był to mój pierwszy tak mały dron i raczej na początku traktowałem go jako zabawkę dla osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z fotografią powietrzną, a jednocześnie chcą mieć najlepszy sprzęt dostępny w tych rozmiarach i tej masie. Miło się zaskoczyłem i do takich zastosowań codziennych, YouTube'owych czy wakacyjnych jak najbardziej ten dronik spełnia stawiane przed nim oczekiwania. Czy zatem jestem zadowolony z zakupu? Jak najbardziej. Ten sprzęt ma bardzo dobrą jakość obrazu oraz więcej funkcji niż kiedykolwiek będziesz potrzebował. Daje swobodę tworzenia, a możliwość ustawienia kamery w pionie to naprawdę super sprawa, a odkąd mam nowy kontroler, to ani razu nie używałem starej standardowej N1. Zatem czy warto kupić Mini 3 Pro w 2023 roku? Oczywiście, że tak. Uważam, że przez ten rok sprzęt w ogóle się nie postarzał, a dzięki aktualizacjom, które otrzymał na przestrzeni ostatnich 12 miesięcy, stał się dronem kompletnym, który w sprawnych rękach potrafi stworzyć niesamowity materiał, zarówno w dzień, jak i w nocy. A jakie są Wasze doświadczenia w użytkowaniu miniacza? Dajcie znać w komentarzach pod filmem, w wolnej chwili też wpadnijcie na mój Instagram, a tutaj macie jeszcze dwa filmy, które mogą Was zainteresować. Do zobaczenia na niebie, dronie ziomeczki.